Bartek, od dzisiaj nie jesteś już zawodnikiem Odry Wodzisław, gdybyś mógł opowiedzieć trochę o powodach takiej decyzji.
No przede wszystkim podjąłem ją wspólnie z trenerem. To była decyzja podjęta wspólnie. No nie ukrywam, że to też wpływa na to moje osobiste sprawy, których nie będę tutaj ujawniał. Aczkolwiek wspominam tutaj pobyt ten 2,5-miesięczny bardzo dobrze. Tutaj uważam, że ten czas nie był zmarnowany. No i teraz będę odpoczywał. Zobaczymy, może uda się gdzieś znaleźć klub gdzie indziej. A na tą chwilę, tak jak już powiedziałem, mam swoje sprawy osobiste, które muszę załatwić i mam nadzieję, że do końca czerwca je załatwię.
Jak będziesz wspominał tutaj ten klub Odry Wodzisław na poziomie trzecioligowej, ten klub na pewno się wyróżniał, bo jeździło za wami masa kibiców.
No tak, no, jeśli chodzi o mecze u siebie, to rewelacyjna atmosfera, wspaniały doping, który nam naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużo pomagał. No na wyjazdach, wiadomo, jeździli z nami kibice, no ale to nie było to samo co u siebie, wiadomo. No, także to na plus, na duży plus przede wszystkim, nie? Tutaj, że ci kibice nas wspierali.
Masz też swój udział tutaj w zdobyciu do Odry Dominika Płazy i Kang Ho-junga. Możesz być takim, możesz się tym zawsze pocieszać.
Nie no, leżało mi tutaj na sercu dobro klubu. Była taka sytuacja, że znam się z chłopakami dość długo. Dzięki uprzejmości prezesa tutaj tych dwóch zawodników przyszło tutaj i gra. Ja mam nadzieję, że prezes jest z nich zadowolony i pomogą ci zawodnicy w utrzymaniu się w trzeciej lidze.
Myślisz, że to utrzymanie może być spokojne, czy będziemy drżeć tutaj aż do ostatniej kolejki?
No przede wszystkim na pewno będę trzymał kciuki za to, żeby ten klub się utrzymał w trzeciej lidze. No szkoda, że już bez mojego udziału, aczkolwiek w jakimś stopniu przyczyniłem się do tego, żeby to wszystko potoczyło się w dobrym kierunku. No cóż, no zostało 5 kolejek. Uważam, że mamy duże szanse. Najważniejszy jest mecz teraz w Częstochowie. Jeżeli uda się go wygrać, to możemy spokojnie przygotowywać się do meczu z Odrą. A właściwie już chłopaki mogą się przygotowywać, bo mnie już tutaj nie będzie.
Jeżeli Odra w tym sezonie się utrzyma, myślisz, że w przyszłym sezonie można już myśleć o awansie do wyższej klasy rozgrywkowej, bo nie oszukujmy się, Odra prędzej czy później musi tam trafić.
No to jest pytanie już nie do mnie, ale jeżeli zostało takie zadane, to powiem, że jest tutaj grupa ludzi, która chciałaby na pewno w przyszłym sezonie powalczyć o awans. No wiadomo, no cel w tym sezonie jest utrzymanie i na pewno taki klub jak Odra zasługuje na to, żeby grać wyżej. Czy to się stanie w następnym sezonie, tego nie wiem. Nie wiem, jaki tutaj będzie budżet klubu, jacy zawodnicy przyjdą, ale uważam, że taki klub powinien walczyć o awans, bo jeżeli kibice pamiętają czasy Ekstraklasy, no to na pewno byłoby im bardzo miło oglądać znowu tutaj wielkie marki, które przyjeżdżały na mecze.
Będziesz pojawiał się jeszcze przy Bogumińskiej na meczach Odry?
No na pewno będę chciał zobaczyć mecz z Odrą Opole, to będzie ciekawe spotkanie. Może uda mi się tutaj przyjechać. No cóż, no, grałem w dwóch klubach, no, moje serce będzie na pewno rozdarte, aczkolwiek uważam, że bardziej nam są potrzebne punkty i będę trzymał kciuki tutaj za kolegów.